Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy grudniowe daily. Pierwsze daily manifestacyjne na YouTube. Ja się bardzo ekscytuję i zapraszam Was do tego, żebyśmy spędzili, bo może będą też oglądać mężczyźni, spędzili grudzień razem. Codziennie o godzinie 15 zapraszam Was na nowy odcinek. Do 24 grudnia widzimy się tutaj codziennie. Codziennie nowy, transformujący film. I ten również taki będzie. Pierwszy odcinek, więc nie mogło być inaczej. Startujemy sobie z grubej rury. Więc bardzo się z tego cieszę, że możemy się tutaj razem widzieć. Przygotujcie sobie coś ciepłego, ciepłą herbatę zimową, coś, koc i lecimy z nowym odcinkiem. Chcę, żeby ten grudzień był dla Ciebie przełomem i zaczniemy od tematu, który naprawdę może zmienić wszystko. To będzie film, którego sama chciałabym kiedyś posłuchać, bo to, co Ci powiem teraz, nie jest popularne, ale jest totalnie, absolutnie prawdziwe. Twoje życie nie zmieni się dlatego, że zaczniesz bardziej się starać, bardziej manifestować. Ono zmieni się wtedy, kiedy przestaniesz być tą wersją siebie, która ciągle się stara. Brzmi paradoksalnie, ja wiem, ale zaraz Ci wszystko wyjaśnię. Większość kobiet próbuje zmienić swoje życie z miejsca strachu, tego muszę, powinnam, dlaczego ciągle mi to nie wychodzi, co jeszcze mogę zrobić. I próbuje układać nowe życie, mając w środku ten sam chaos, te same ranione schematy, te same przekonania, te same reakcje, tą samą tożsamość. I dlatego rzeczywistość nie zmienia się od tego wysiłku, ona zmienia się od tożsamości. Bo pomyśl sobie o tym w ten sposób. Nawet jeśli masz tożsamość osoby, tej, którą ludzie zostawiają, zawsze jest raniona, to nawet gdy ktoś chce zostać przy tobie, ty zaczynasz się bać i zaczynasz to odpychać. Jeśli masz obraz siebie, która zawsze musi walczyć o pieniądze, to nawet jak zarobisz pieniądze, to one znikają, bo twój system nie przyjmuje nowej rzeczywistości. Dlatego my nie manifestujemy tego, czego chcemy, my manifestujemy to, kim jesteśmy w środku. I dlatego mówię, że twoje życie może zacząć się zmieniać od dzisiaj, nie dlatego, że zaczniesz robić coś więcej, tylko dlatego, że przestaniesz być kobietą, która działa ze starej energii. To jest pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, jeśli naprawdę chcesz prawdziwej zmiany. Druga rzecz to przestań czekać na idealny moment. Nie wiem, ile razy powtarzałaś sobie od poniedziałku, od stycznia, jak będę miała więcej czasu, jak będę miała więcej pieniędzy, energii.
Ale perfekcyjny moment nie istnieje. On istnieje w zasadzie tylko jedynie decyzja, która tworzy ten moment. Najsilniejsze transformacje w moim życiu wydarzyły się wtedy, kiedy wewnętrznie powiedziałam sobie: okej, dosyć, od dzisiaj koniec bycia wersją siebie, która się boi. I zaczęłam zachowywać się tak, jakby nowa ja już istniała. Ja nie czekałam, aż poczuję się być gotowa. Dlatego, że gotowość pojawia się po decyzji, nigdy przed nią. Kiedy podejmujesz decyzję, wkraczasz na nową linię życia, na nową linię czasu. Wtedy twoja rzeczywistość się do ciebie dostosowuje. I wkraczasz na tą linię życia, dla której ta decyzja jest już normalna, więc ta gotowość jest. A normalne jest to, że nigdy nie będziesz czuła się wystarczająco gotowa, dlatego że dla ciebie to jest nieznane, dla twojego umysłu jest to nieznane. On nie wie, co ciebie tam czeka. Więc nigdy tak naprawdę nie poczujesz odpowiedniego momentu. Trzecia rzecz to przestań patrzeć na swoją przeszłość jak na wyrok. Twoja przeszłość nie jest twoją tożsamością. Ona to jest twoja przeszłość, to jest tylko historia, której nauczyłaś się wierzyć. I im częściej ją opowiadasz, tym bardziej ona staje się twoją prawdą i ciebie jakby utożsamia. Ona zaczyna bardziej ciebie opisywać. To chciałam <laughs> powiedzieć. Ale zobacz, jesteś inną kobietą niż rok temu. Jesteś inna niż miesiąc temu. Inna niż wczoraj. Więc dlaczego masz żyć jak ktoś, kto już nie istnieje, czyli przeszła ty? Pozwól sobie zostawić to, co było. Pozwól sobie tego nie analizować, nie rozkładać na czynniki, nie szukać winnych. Po prostu uznać to, co było, to było, teraz jestem kimś innym. Tego nikt nas nie uczy, a to jest najpotężniejsza lekcja w Twoim życiu. I czwarta rzecz, najważniejsza, jeśli chcesz zmienić swoją tożsamość, zacznij traktować siebie jak kobietę, którą kiedyś podziwiałaś. Serio. Nie pytaj, co powinnam zrobić. Pytaj, co zrobiła kobieta, którą chce się stać. I rób to. Nawet jeśli na początku czujesz się dziwnie, nawet jeśli twoja głowa mówi, to nie ja. To jest normalne. Pamiętaj o tym. Nowa tożsamość jest jak nowe buty. Na początku trochę obcierają, ale później staje się twoja.
Bo Twój umysł przyjmuje to za fakt. I teraz chcę Ci powiedzieć coś tak bardzo szczerze. Nie musisz znać całej drogi. Nie musisz wiedzieć, jak będzie wyglądał Twój 2026 rok. Nie musisz mieć planu na całe życie. Wystarczy, że dzisiaj zdecydujesz, wchodzę na wyższy poziom. Pozwalam mojemu życiu stać się lżejszym. Pozwalam sobie chcieć więcej. Zaczynam traktować siebie na serio. Świat reaguje na kobiety, które są zdecydowane. Energia za tobą podąża. Ludzie za tobą podążają. Okazje za tobą podążają. Ale to wszystko zaczyna się od jednej decyzji. Kim jestem od dzisiaj? Kim jestem teraz? I tym właśnie zaczynamy nasze grudniowe daily. Pierwszy dzień, pierwsza lekcja i pierwsza zmiana. I chcę, żeby przez następne 24 dni Twoje życie naprawdę zaczęło się układać inaczej. Zaczynamy od decyzji, od nowej tożsamości, od nowej energii. Bo kiedy zmieniasz siebie, Twoja rzeczywistość nie będzie miała w zasadzie wyjścia, ona będzie musiała się do tego dostosować. A Ty zobaczysz, jak szybko wszystko zacznie klikać. Dlatego jeśli jesteś gotowa na następne 24 dni, zostaw subskrypcję, komentarz, cokolwiek czujesz, napisz, podziel się tym z nami i widzimy się jutro o godzinie 15. Grudzień się zaczął, a z nim Twoje nowe życie. Ściskam Was bardzo mocno. Buziaki, papa.